Witam na kanale. Dziś film z cyklu Umowy w obrocie prawnym, poświęcony umowie deweloperskiej. Jeżeli planujesz w najbliższym czasie nabycie nieruchomości bądź jesteś w trakcie przeprowadzania tej transakcji, zapoznanie się z niniejszym filmem będzie stanowić ciekawą wskazówkę do tego, jak czytać taką umowę. Zapraszam. Na wstępie powiem, że niniejszy film z pewnością nie wyczerpie tematu w całości. Ma on jednak stanowić wskazówkę dla potencjalnych kupujących, tak aby przy zakupie wymarzonego M móc poprawnie zawrzeć umowę. W związku z tym część informacji, które podam w filmie, będą również zamieszczone w wersji do poczytania na moim blogu. Zapraszam. Na wstępie powiem, że w Polsce mamy ustawę o ochronie praw nabywców lokalu mieszkalnego i domu jednorodzinnego z 16 września 2011 roku. Ona stworzona została, żeby uregulować zasady, jak powinna wyglądać umowa deweloperska oraz jakie obowiązki ma deweloper. Jeśli chodzi o samą umowę, powinna ona być zawarta w formie aktu notarialnego i tak też się dzieje. Co do elementów, za chwilę o nich przejdę. Powiem tylko tyle, że na etapie wstępnym macie prawo jak najbardziej zweryfikować podstawowe informacje. Mam tu na myśli informacje na temat samego dewelopera, czyli dokonania jego sprawdzenia. W większości deweloperzy działają w formie spółek prawa handlowego, w związku z tym możecie takie dane na temat dewelopera sprawdzić w elektronicznym KRS. Mam na myśli tutaj kwestię, czy nie pozostaje w likwidacji, oraz możecie sprawdzić dane dotyczące sprawozdań finansowych, które składa. Każda spółka ma obowiązek ich publikacji, możecie do nich również dotrzeć, są elektronicznie udostępniane, aby sprawdzić, jaka jest sytuacja finansowa dewelopera. Ponadto oczywiście macie prawo zapoznać się z projektem budowlanym danej inwestycji. Macie prawo zapoznać się z pozwoleniem na budowę, ze zrzutami dotyczącymi nieruchomości oraz oczywiście stanem księgi wieczystej. To też można po numerze księgi wieczystej sprawdzić elektronicznie. Są to takie, myślę, podstawowe informacje, które przed podjęciem decyzji powinniście sprawdzić. Oczywiście deweloper powinien Wam je wszystkie również udostępnić przed podpisaniem umowy, abyście mogli się z nimi zapoznać i mieć pełen obraz sytuacji. Już i przechodząc do umowy, na wstępie powiem, że oczywiście bardzo często w imieniu dewelopera umowę podpisze z Wami pełnomocnik. Dzieje się tak dlatego, że tych umów jest podpisywanych bardzo dużo. Należy oczywiście sprawdzić umocowanie tego pełnomocnika, jednak oczywiście tego powinien dokonać również notariusz. Jest to jednak standardowa procedura, więc nie jest to żadna dziwna rzecz, ale o tym uprzedzam. Kolejna Ważna rzecz to są informacje wstępne, które znajdują się w umowie i dotyczą nieruchomości, którą zamierzacie zakupić. Mam na myśli opis tej całej inwestycji, mam na myśli opis budynku, mieszkania, metrażu, który kupujecie, jego składu, informacje ogólne na temat księgi wieczystej, jej aktualnej treści, zobowiązań dewelopera wobec Skarbu Państwa, o podatkach, że są uregulowane na bieżąco, jakie wpisy znajdują się w aktualnej wersji księgi wieczystej, bo oczywiście takowe się znajdują, powinny być objaśnione, wymienione w informacjach ogólnych. Są to informacje, które powinny się znaleźć, oczywiście dokładny adres nieruchomości. W tym zakresie mogą pojawić się jakieś błędy, więc warto, żebyście się temu przyjrzeli na wstępie. Jeśli chodzi o cenę, najważniejszą kwestią jest oczywiście sprawdzenie poprawności, czy ona jest poprawna z ustaleniami, które zostały poczynione wcześniej na etapie negocjacji. Natomiast bardzo istotne jest również uwzględnienie tego, że może dojść do zwiększenia stawki podatku VAT bądź jej zmniejszenia. Jest to istotne w tym momencie, kiedy kupujecie nieruchomość, która jeszcze nie została wybudowana i jej odbiór planowany jest na przykład w ciągu następnych 2 lat. Wówczas warto o tej kwestii również pamiętać, no mogą nastąpić różne zmiany podatkowe. Takie zapisy są wprowadzane do umów. Zapisy dotyczące zmiany parametrów mieszkania, nieruchomości. Bardzo często, a w zasadzie najczęściej kupujecie swoje lokale w momencie, kiedy jeszcze ten lokal nie został wybudowany. Ta nieruchomość czy inwestycja nie powstała, w związku z tym zapoznajecie się z metrażem przedstawionym Wam w ramach projektu i danych technicznych do niego. Oczywiście po wzniesieniu budynku te parametry mogą ulec zmianie. Nieznacznej, ale mogą ulec zmianie w jedną stronę bądź w drugą. Mam na myśli, lokal może być troszeczkę większy bądź troszeczkę mniejszy. I taki zapis powinien znaleźć się w Waszej umowie, najczęściej się znajduje i skonstruowany jest na zasadzie następującej. Jeżeli lokal po jego wzniesieniu będzie miał przy odbiorze technicznym bądź deweloper Was poinformuje, będzie miał większy metraż, wówczas zwykle w umowie pojawi się zobowiązanie, że uregulujecie tą różnicę, czyli nadpłacicie tą kwotę, która brakuje. Natomiast jeżeli lokal będzie mniejszy, wówczas sytuacja będzie odwrotna, czyli deweloper zobowiązany jest Wam tą nadpłatę, którą uiściliście, zwrócić. Zwykle takie regulacje i zwroty będą miały już miejsce po tym, jak wpłacicie ostatnią transzę, będziecie odbierać lokal. Może być też tak, że deweloper Was wcześniej o tym zawiadomi, jednak i tak warto, odbierając już lokal, dokonać takich pomiarów.
Punkty w umowie deweloperskiej, na które warto zwrócić uwagę, to oczywiście termin rozpoczęcia prac, jeżeli kupujemy tutaj lokal w nieruchomości, która dopiero budowa jej dopiero się rozpocznie, więc termin rozpoczęcia prac, planowany termin zakończenia tych prac na wypadek ewentualnych opóźnień. Dodatkowo ważnym punktem są oświadczenia kupującego, czyli Wasze oświadczenia. Najczęściej oświadczenia dotyczą dokumentów, jakie otrzymaliście od dewelopera przed zawarciem umowy bądź w momencie zawarcia umowy. Chodzi o to, że poświadczacie, że te elementy, które zostały w umowie deweloperskiej wymienione, czyli nie wiem, jakieś tutaj projekty, dostępy do ksiąg wieczystych, pozwolenia na budowę zostały Wam przekazane, przedstawione, zapoznaliście się z nimi. Warto w związku z tym sprawdzić, czy faktycznie te wszystkie elementy, które umowa wymienia, zostały Wam przekazane, zapoznaliście się z nimi, dysponujecie nimi na okazję ewentualnych roszczeń w przyszłości, bo będzie to ważny punkt, z czym się zapoznaliście, o czym informacje zostały Wam przekazane. Element to zasady odbioru lokalu. Dlaczego jest to ważne? Każdy deweloper ma jakieś swoje procedury, ale należy się w ten punkt wczytać, ponieważ po pierwsze, od momentu, kiedy prace zostaną zakończone, deweloper wskaże termin, w którym lokal zostanie Wam wydany. W ramach wydania lokalu oczywiście przysługuje Wam prawo do sprawdzenia tego lokalu, czy spełnia on Wasze oczekiwania i to, co miało być opisane w umowie. Jego standard jest odpowiedni, metraż, nie wiem, wyposażenie, które tam ma być, mam na myśli chociażby okna, drzwi są nieuszkodzone, wszystko pozostaje tak, jak powinno być. Ważny jest zapis, czy możecie przyjść na taki odbiór z osobą zewnętrzną. Bardzo często sprowadza się na takie odbiory osoby, które się tym specjalizują i są w stanie sprawdzić za Was te wszystkie parametry, to wszystko, czy zostało prawidłowo wykonane i ewentualne uwagi zgłosić do protokołu i wówczas deweloper ma obowiązek oczywiście te poprawki nanieść, dostosować lokal do stanu takim, jaki powinien oczywiście on się znajdować. Więc warto te zapisy przeanalizować, żeby wiedzieć, jak ta procedura wygląda. Ostatnie dwa zapisy, o których chcę powiedzieć, to pierwszy, odstąpienie od umowy. Ten zapis w umowie jest również bardzo ważny. Odnosi się on zwykle do zapisów ustawy, o której już mówiłam na wstępie. Oczywiście bardzo warto go przeczytać, jakie Wy macie prawa, kiedy możecie odstąpić. Na przykład, kiedy nie zostanie Wam przedstawiony prospekt informacyjny bądź w innej treści niż na przykład przy zawarciu umowy są rozbieżności, bo został na przykład zmieniony, więc jeżeli został zmieniony, czy taka informacja gdzieś się w umowie pojawiła w związku z tym, na czym te zmiany między innymi polegają. Ponadto na przykład również bardzo ważne jest, kiedy deweloper może odstąpić od umowy, jakie są te zasady i tu będzie też odniesienie do ustawy najczęściej. Z ustawą najlepiej to oczywiście skonfrontować. Kolejna ważna kwestia to są kary umowne, które mogą być zamieszczone w umowie deweloperskiej. Oczywiście nie w każdej się znajdują, w niektórych jednak się znajdują. Mamy tam odniesienia wprost do złamania pewnych obowiązków z ustawy przez dewelopera czy nabywcę. Może bardzo częstym zapisem, który ja się gdzieś z nim spotykam, jest też kwestia, że na przykład jeżeli z winy kupującego taka umowa nie dojdzie do skutku, ta umowa przyrzeczona, może dojść do takiej kary umownej naliczenia. To są bardzo indywidualne kwestie, mamy różne przypadki, ale takie zapisy mogą się tutaj pojawić, są bardzo ważne i należy na nie zwrócić oczywiście uwagę. I tym kończę już dzisiejsze uwagi do tego filmu. Oczywiście zapraszam na bloga, gdzie to również opiszę. I zapraszam na kolejne filmy z cyklu poświęconego umowie deweloperskiej. Jeżeli ktoś ma jakieś pytania, na blogu jest kontakt, można je zadać.